Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku o rewolucji systemu uzbrojeń i jakie to niesie dla nas konsekwencje. No i ja rozumiem, że niektórzy będą mi tutaj zarzucali, że to jest jakiś w ogóle clickbait, że wiecie, że to wcale nie jest taka rewolucja, ale w sumie to jest rewolucja dla mnie. Może i podejrzewam, że nie tylko dla mnie, a może też okaże się z czasem, że dla was to też jednak jest jakaś tam rewolucja. Wiadomo, że są różne konta na różnym poziomie, na różnym etapie, tak? Niektórzy dopiero co zaczęli grać niedawno, niektórzy już mają starsze konta, więc naprawdę bardzo różnie to wygląda, więc te zmiany może już częściowo wprowadziliście, ale to, co ostatnio zaproponowali nam deweloperzy, co nam tak po cichu powiedzieli, uważam, że są to naprawdę duże zmiany i to naprawdę bardzo dużo zmieni, jeśli chodzi o moje plany, jeśli chodzi właśnie o uzbrojenia. Uważam, że uzbrojenia będą grały po prostu też większą rolę w Rise of Kingdoms. O co chodzi? Wiem, że już był filmik o tym, gdy mówiłem o tych zmianach, które są w Q&A, tej rozmowie z deweloperami, no ale właśnie w tym ostatnim punkcie mamy coś takiego, że pomiędzy grudniem 25 a majem 26 będziemy mieli trzy nowe formacje. Jedna będzie na Smite Damage, druga będzie na Combo i trzecia będzie na Skill Damage, więc wiemy o tym, że formacja na Combo i na Smite już się pojawiła, chociaż teraz w sumie nie pamiętam, kiedy dokładnie ta na Smite, czy będzie jeszcze jakaś jedna nowa, nie wiadomo. Na pewno będzie nowa, jeśli chodzi o Skill Damage, no bo formacja Cleanu jest już w grze od bardzo dawna, na pewno przed grudniem 25 roku. Tak czy inaczej, mamy informację jeszcze o tym, że później co 18 miesięcy będziemy mieli też taką zmianę, że będziemy mieli nowe formacje. To bardzo dużo zmienia. Wcześniej mamy też informację o tym, że po kilku transmutacjach będziemy mieli też pewną określoną ilość, jakąś pewność, że dostaniemy bardzo dobre statystyki, takie, na których nam przecież najbardziej zależy. No i jak to się wszystko razem połączy, to naprawdę wydaje mi się, że to robi dużą różnicę i że to w ogóle wpłynie na to, że formacje będą ważniejsze. Pierwsza zmiana dla mnie zasadnicza jest taka, bo wiecie, ja do tej pory w ogóle uzbrojenia wszystkie praktycznie robiłem na formację klinu. Oczywiście mam jakieś tam inne, no ale jak teraz zobaczycie sobie, no to praktycznie wszystko to jest clean. Większość innych po prostu wyrzucam. Ja pod tym względem nie jestem w ogóle dobrym przykładem, bo zobaczcie, u mnie nawet Liucze ma formację klinu, co jest w ogóle już pewnie jakąś herezją dla wielu, ale uspokajam, u mnie to jest na zasadzie takiej, że byle było, do pewnego czasu jeszcze używałem też dowódców, którzy używali aktywnej umiejętności właśnie z Liucze, to jest raz, no a dwa, ja już sobie zdaję doskonale sprawę z tego, że to będzie do zmiany i to praktycznie jedna z pierwszych rzeczy, którą zmienię, to właśnie będzie piechota. I też tak bym w miarę polecał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, bo może gdzieś tam są jeszcze tacy gracze jak ja, którzy po prostu w większości używają tej formacji klinu. Natomiast co nam to w ogóle mówi o grze? Mówi nam to tyle, że od tej pory formacje będą związane z jednostkami. Wcześniej było coś takiego, że można było formacji klinu używać do wszystkich jednostek, do piechoty, do kawalerii i do łuczników, no bo wszyscy ci dowódcy zadawali obrażenia od umiejętności, chociażby to był Scipio Prime, czy to był Newski, no tutaj dowódców mógłbym wymieniać wielu, czy tam Zygel Young i tak dalej, i tak dalej. Teraz wydaje się, że piechota pójdzie bardzo mocno już w dowódców, którzy zadają tylko obrażenia właśnie od rąbnięcia, czyli mamy tutaj William Wallace, tak, mamy Liucze, ale też tych nowych dowódców, którzy wychodzą do piechoty. Oni będą mieli takie obrażenia, więc dla nich absolutnie najlepsza będzie ta nowa formacja, ta, która się teraz niedawno weszła, ta, która daje plusy właśnie te kleszcze, tak, 10% obrażeń od rąbnięcia. No i bardzo podobnie jest z kawalerią, z tym, że może nie tak samo, ponieważ wiecie, jeśli chodzi o obrażenia od rąbnięcia i piechotę, to tutaj tych dowódców mamy już dużo, no bo mamy już właśnie Liucze, mamy Williama, mamy ewentualnie Gorgo, mamy nawet Aleksandra, który gdzieś tam mógłby być z tym użyty, więc tych dowódców jest po prostu więcej. Natomiast jeśli chodzi o kawalerię i dowódców, którzy się nadają do walki w polu, więc nie Subotai, no to jest praktycznie tylko król Artur, tak? No i tam powiedzmy z Filipem, ale Filip to nie do końca jest w ogóle dowódca kawalerii, tylko taki bardziej uniwersalny, no ale dobra, można go użyć. Możemy tam gdzieś jeszcze sobie wepchać Attylę, ale jeśli chodzi o te combo, no będziemy czekać po prostu na nowych dowódców, więc tutaj można by odłożyć to w czasie jak najdalej. W sensie ja na przykład tak planuję jeszcze używać tego klinu na kawalerii, ale już nie będę w klin na kawalerii absolutnie inwestował. W sensie, że uważam, że w tym momencie to już jest bez sensu, że bardziej mi się opłaca powoli zacząć inwestycje w formację Delta, niż kontynuować moją inwestycję w formację klinu, która i tak będzie do niczego. I w sumie po to jest ten odcinek, żebyście nie inwestowali w formację klinu, jeżeli używacie właśnie kawalerii albo jeśli używacie piechoty, bo najprawdopodobniej będzie to błąd. Ja teraz bardzo rzadko staram się gdzieś tam wychodzić naprzód i mówić, a zróbcie to, bo będzie tak i tak. Nie lubię, wiecie, takie bawienie się w Nostradamusa, no ale jakby nie było, deweloperzy dali nam tutaj do myślenia i napisali co kilka lat w przód, co się będzie działo, więc skoro mamy już takie informacje, to naprawdę warto je wykorzystać. A ta informacja, moim zdaniem, oni nie napisali tego jak krowie na rowie, co mi się też bardzo podoba, tylko jest informacja taka, będziemy robić to i to. Sami się domyślcie, co wy chcecie robić w takim, nie napisali na zasadzie, o dobra, clean już dla kawalerii jest bez sensu, bo to w sumie by się też nie opłacało, więc Nie chcieli tego tak mocno na twardo z tym wchodzić, tylko wchodzą z tym bardziej na powoli, ale jak sobie pomyślimy, to wydaje mi się, że takie są po prostu rezultaty, tak? To coś, to po prostu nam z tego wychodzi. Będziemy mieli w takim razie kleszcze, 10% właśnie do tego ataku odrąbnięcia i będziemy mieli combo. Uważam, że naprawdę teraz w te dwie głównie warto inwestować. Nie będzie to clean, którego wiele osób jeszcze używa i nawet nie będzie to formacja łuku, która też jest taką, powiedziałbym, dosyć uniwersalną, no ale już kiedyś ostatnio wrzuciłem też filmik, że ten łuk w porównaniu do formacji kleszczy z nowymi dowódcami, którzy zadają obrażenia od rąbnięcia, jest po prostu gorszy. Więc ta formacja jest lepsza już teraz z tymi dowódcami i uważam, że na przestrzeni czasu będzie po prostu jeszcze lepsza, więc już totalnie nie będzie się opłacało. Ba, ja bym powiedział więcej. Najprawdopodobniej już w ogóle nie będzie się opłacało inwestować w formację klinu, który daje nam 5% więcej obrażeń od umiejętności. Dlaczego? No bo mamy zapowiedź, że będą trzy nowe formacje. Dwie już weszły, no i teraz pytanie, gdzie jest trzecia, ta, która będzie zadawała właśnie obrażenia od umiejętności. Moje podejrzenia są takie, że skoro mamy 10% od rąbnięcia, 10% od ataków combo, no to po prostu pojawi się 10% od obrażeń od umiejętności. Dlaczego będzie to później? Dlatego, że moim zdaniem Lilith chce wypuścić większą ilość dowódców kawalerii na przykład, ale też trochę piechoty, ale głównie powiedziałbym, że tutaj chodzi o dowódców kawalerii, tak, żeby graczom kawalerii nie opłacało się wchodzić w tą nową formację od obrażeń, od umiejętności, żeby nie popełnili po prostu tego błędu, żeby oni już zaczęli inwestować w tą formację Delta i kiedy już będziemy mieli taki jasny podział, że piechota to są kleszcze, że kawaleria to jest delta, to wtedy wprowadzą, i to może być nawet w tym maju 2026 roku, czyli dopiero za rok, wtedy może wejść dopiero ta nowa formacja, która będzie dawała te 10%. No i to jest takie też trochę ciężkie, nie? Bo w sumie jak ona wejdzie, to będzie 5% więcej, clean stanie się w tym momencie praktycznie bezużyteczny. Wszyscy będą chcieli się z 5% przeprowadzić na te 10%. Co to nam ogólnie wszystko mówi? Ogólnie mówi nam to tyle, że teraz bardzo, ale to bardzo warto jest ogólnie rzecz biorąc oszczędzać na tych uzbrojeniach. Ponieważ dlaczego opłaca się oszczędzać? Najbardziej, i na czym najbardziej opłaca się oszczędzać? Moim zdaniem opłaca się oszczędzać najbardziej na tym, żeby nie wydawać w clean, no bo jak wejdzie coś nowego, to nam się to totalnie nie opłaci, więc będzie to prawie że wyrzucone w błoto. Tamtymi niebieskimi kamieniami będziemy mogli sobie zmienić, ok, ale ogólnie jest to nieopłacalne i jak będziecie mieli takie super rzeczy, to nie jest je wcale tak łatwo sobie zmienić.
Więc druga rzecz, którą warto oszczędzać i zacząć inwestować, to moim zdaniem jest formacja Delta, bo okej, nie mamy jeszcze wystarczającej ilości dowódców kawalerii, ale wszystko wskazuje na to, że będziemy mieć. To będzie oczywiście długa podróż, ale warto już o tym myśleć. Na ten moment, moim zdaniem, jeżeli gracie jakimś tam miksem, czy macie jednostki każdego rodzaju, to najbardziej opłaca się inwestować w formację kleszczy. Dlaczego? Ponieważ teraz będziemy mieli nowego dowódcę piechoty, który zadaje obrażenie od rąbnięcia i prawdopodobnie będzie bardzo dobry, szczególnie z Liucze, więc ta para ogólnie się przyda i ta formacja z nimi będzie fajnie wyglądać, będzie, przepraszam, wyglądać, <laughs> będzie fajnie działać. Może też wyglądać, jeżeli komuś się wygląd akurat podoba. Więc tutaj to jest dla mnie szczerze jedyna formacja, w którą teraz warto jakkolwiek inwestować i dawać gdzieś tam, nie wiem, wydawać rzeczy, które mamy z uzbrojenia, żeby to zrobić. Combo, przepraszam, Delta, czy tam, no daję to dodatek do combo, tak? Delta też trochę, mimo że wydaje mi się, że tutaj w perspektywie czasu bardziej z tego skorzystamy, ale inwestować już bym powiedział, że się opłaca. Natomiast nie opłaca się moim zdaniem inwestować w klin, który może dopiero za rok, ale jednak się jakoś tam przeobrazi i to będzie naprawdę problem. A już w ogóle bym nie inwestował w klin, kiedy gracie na przykład kawalerią na tych uzbrojeniach albo piechotą gracie na tych uzbrojeniach, bo to najprawdopodobniej totalnie odejdzie do lamusa. Jak oszczędzać? <laughs> Teraz jest pytanie. Oszczędzanie jest tutaj dosyć proste. Co będzie nam się opłacało oszczędzać? No w zasadzie wszystko będzie nam się opłacało oszczędzać, to znaczy wiadomo, możemy sprzedawać nadal te bezużyteczne nasze uzbrojenia, ale po kolei rzeczy będą bardzo cenne. Na pewno te kamienie zamiany będą bardzo przydatne, bo wiecie, jeżeli macie wszędzie klin, no to będziecie mogli sobie przenieść te rzeczy z klinu na przykład na combo, albo na kleszcze, albo na tą nową formację, która wejdzie, jeśli chodzi o ataki umiejętności. Na pewno bardzo się też przydadzą kamienie przemiany, których teraz absolutnie bym nie używał, bo wiecie, jak wejdą te pewne statystyki, że po iluś tam przemianach na pewno dostaniesz dobrą statystykę, jakkolwiek duży nie byłby to próg, to i tak się będzie opłacało po prostu oszczędzać te kamienie, tak żebyśmy zdobyli naprawdę świetne statystyki. No i wiadomo, że te kamienie przemiany i kryształy przemiany są ze sobą połączone, tak? No bo jeżeli będziemy mieli dużo jednych i drugich, to wtedy jesteśmy w stanie wykręcić naprawdę fajne statystyki i to, co będzie fajne, że te statystyki będą pewne. Kolejna rzecz, którą moim zdaniem bardzo się opłaca oszczędzać, to są te skrzynki. Te niebieskie oczywiście, no tu praktycznie nie macie żadnych szans, że dostaniecie coś dobrego, ale ja oszczędzałbym nawet już te epickie fioletowe. Z tego względu, że z nich czasem też wypadają legendarne rzeczy, więc nawet z tej jest jakaś mała, bo mała, ale jednak szansa, że dostaniecie coś fajnego na jakąś tam formację. No i oczywiście te legendarne. Dlaczego to się ogólnie rzecz biorąc opłaca? No bo zobaczcie, ja teraz na przykład używam głównie klinu. Jeżeli bym użył właśnie na klin, no to to będzie w dłuższej perspektywie czasu powiedziałbym, że mi to przepadnie, że nie będzie to dla mnie w ogóle ważne. Oczywiście mam tam jakieś rzeczy gwarantowane i tak dalej, i tak dalej, ale wydaje mi się, że to nie jest aż tak przydatne. Co jest fajne, to jest to, że mogę, zobaczcie, mimo że tych skrzynek już mam 9 od dłuższego czasu, ja ich nie otwieram już naprawdę dosyć długo, no też za dużo nie mam, no ale nie otwieram tak czy inaczej, to zobaczcie, mogę sobie nawet wybrać te najnowsze formacje, czyli tą formację kleszczy, mimo że te skrzynki są jeszcze z czasów, kiedy tej formacji w ogóle nie było. To jest bardzo duży plus, czyli że zobaczcie, wyjdzie nowa formacja prawdopodobnie klinu, i ja, znaczy klinu do skill damage, ta powiedzmy lepsza, i prawdopodobnie będę mógł sobie wtedy użyć tej skrzynki i od razu otworzyć tam kilka, nie? Może do tej pory w ogóle już będę miał dużo więcej do wyboru, więc spoko. Nawet teraz z perspektywy czasu się cieszę, że miałem zaoszczędzone, bo wiecie, mogę sobie otworzyć 9 z formacją kleszczy, zawsze jest jakaś tam szansa, że coś ciekawego dostanę i będę miał po prostu to na piechotę, więc w jakiś sposób mi się to opłaca. Inaczej to jest niż na przykład jak było z ekwipunku, bo ekwipunek, widzicie, tych skrzynek różnorakich jest naprawdę tutaj sporo, więc mamy skrzynki, które nam dawały rzeczy, ale takie, które nie są z zestawu. Później były skrzynki, które nam dają rzeczy z zestawu, ale na przykład nie było w nich tych rzeczy z jakichś tam z leadershipu i tak dalej. To jest chyba ta. Naprawdę bardzo dziwnie. O, tu jest chyba ta, gdzie nie ma tych rękawic właśnie z leadershipu, a później jest następna skrzynka, w którym są już te rękawice z leadershipu. No naprawdę trochę to jest takie pomieszanie z poplątaniem. Jak wchodzą nowe rzeczy, to nowe skrzynki. Mam nadzieję, że nie będą tego robić przy uzbrojeniach, bo przy ekwipunku jest to naprawdę upierdliwe. Więc fajnie by było, żeby te oszczędzanie przynajmniej na uzbrojeniach było zrobione lepiej niż było to zrobione na ekwipunku. Więc jeszcze raz podsumowując, powiedziałem, rzadko przewiduję, ale myślę, że tak będzie i taki jest w ogóle plan deweloperów, żeby zrobić trzy formacje odnośnie trzech jednostek i że one po prostu pójdą w te obrażenia i to nie jest perspektywa kilku miesięcy, tylko to jest perspektywa najbliższych lat, czyli będzie piechota i rąbnięcie, będzie kawaleria i ataki combo, no i naprawdę mam szczerą nadzieję, że będzie łucznicy i ataki od umiejętności. Wydaje mi się, że miałoby to sens. Naprawdę nie czuję jakiejś wielkiej ekscytacji graczy, jeśli chodzi o leczenie i łuczników. Mam nadzieję, że po prostu się z tego wycofają. No i tutaj też niejako jest o tym napisane, bo myślę, że gdyby deweloperzy myśleli o tym, że okej, teraz będziemy łucznikom dawać te true damage i leczenie, no to napisaliby, że będzie jeszcze nowa jedna formacja odnośnie tego. Aczkolwiek tu akurat nie jestem w 100% pewny, no bo wiecie, no niedawno wyszła ta formacja kręgu, tak? Więc tutaj mogliby się jeszcze powiedzmy jakoś obronić, ale myślę, że gdyby takie były plany, to nie dawaliby nowej formacji, jeśli chodzi o obrażenia od umiejętności, a tym bardziej nie mówiliby, że w perspektywie lat będą wprowadzali nowe formacje tego typu.
Myślę, że z tym oszczędzaniem też nie ma iść co do przesady, tylko warto mieć to na uwadze, warto sobie pomyśleć, tak, że okej, dobra, teraz trochę nam się to wszystko zmieni, czy ja tego naprawdę potrzebuję? Czy ja potrzebuję tych uzbrojeń, no bo totalnie nic nie mam, czy jednak może jakoś się uda. Jedną rzecz, którą też bardzo polecam, która jest z tym związana, to wiecie, jak macie do wyboru tutaj preferowane formacje, które możecie wybierać, to warto sobie już moim zdaniem zrobić te trzy, które są przydatne, czyli na przykład tutaj macie tą formację piechoty, tu mam deltę i zobaczcie, ja mam jeszcze cały czas klin, ale właśnie się nad tym zastanawiam, czy w sumie, czy ten klin mi jest tak naprawdę jeszcze potrzebny. Chyba jeszcze go zostawię, żeby wiecie, żeby tam móc ewentualnie odblokowywać sobie te pewne inskrypcje, które będę mógł zmienić, ale szczerze jeszcze się nad tym <laughs> zastanawiam. W sumie nie mam też jakoś trzeciego, ale wydaje mi się, że absolutnym takim must have jest właśnie ta formacja kleszczy i delta, żeby już powoli sobie zbierać. Może nawet będziecie mieli szczęście i dostaniecie tutaj coś ciekawego. I znowu, nawet jak dostaniecie super inskrypcję na formację delta i teraz jeszcze nie macie dowódców, żeby używać formacji delta, to po prostu ją sobie zablokujcie, zostawcie i niech ona sobie tam leży. Niech ona sobie tam powoli leży, niech ona sobie tam czeka. Jestem przekonany, że ona Wam się naprawdę przyda gdzieś tam w dłuższej perspektywie czasu i tak samo w sumie myślę o tych kleszczach, to Wam się gdzieś tam przyda. Więc ogólnie zachęcam do chomikowania, zachęcam do przemyśleń. No jestem ciekawy, czy podzielacie moją opinię, no bo nie ma tutaj stuprocentowych faktów, ciężko wyjść aż tak dużo, daleko, przepraszam, w przyszłość i powiedzieć, jak to będzie. Taka jest moja perspektywa, takie są moje plany. Jestem ciekawy, czy też tak myślicie, czy planujecie coś w tym stylu, a może macie jakieś ciekawsze pomysły, co innego można by zrobić, jak to lepiej wykorzystać, bo to też myślę, że będzie teraz duże pole do popisu, do wymyślenia sobie jakichś nowych taktyk na grę. To wszystko z mojej strony, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!